Cześć dziewczyny, witam Was na dzisiejszym treningu naszego wyzwania Brzuch Marzeń. Jest to już dziewiętnasty trening naszego wyzwania. Naprawdę prawie to już jest końcówka. Bardzo się cieszę, że dotrwałaś do dzisiejszego treningu. Mam również nadzieję, że jesteś już po rozgrzewce i możemy zacząć ćwiczenia. Dzisiaj ćwiczymy pięćdziesiąt sekund, dziesięć sekund przerwy. Pokazuję pierwsze ćwiczenie. Ustaw się do klęku podpartego i kolanka do góry. Trzymamy tą pozycję, brzuch mocno spięty. Trzymaj, trzymaj. Palce szeroko, aktywne barki, odpychamy się od ziemi. I teraz urozmaicimy nasze ćwiczenie. Prosta noga, prosta, ugięta, ugięta. Prosta, prosta, ugięta, ugięta. I sobie maszerujemy. Cały czas jeszcze. Hops, hops. Ugnij, ugnij. Jak uginasz kolana, to są praktycznie nad matą. Jeszcze. Hops, hops. Jeszcze momencik. Ostatnie sekundy, dziewczyny, wytrzymamy. Uwaga. Ostatni raz. Dobra, i przerwa. Teraz będzie podpór bokiem. Na łokciu możesz sobie zwinąć podwójnie matę, żeby było miękko. Na kolana i jedziemy. Ok, to jest opcja początkująca na kolanach. I pamiętaj, jeżeli jesteś zaawansowana, myślę, że już teraz jesteś, to proste nogi. I trzymasz. Głowa przy dłużeniu kręgosłupa. I trzymamy. Dawaj, dawaj. Jeszcze momencik. Dziewczyny, już niecałe dwadzieścia sekund. Co to było? Jak na tabacie. I dziesięć. Dasz radę. Trzymaj mocno, trzymaj. Zaraz będzie fajne ćwiczenie w nagrodę. Okej, dobra. W nagrodę robimy Madonnę. Czyli kładziemy się na boczku, poleżymy sobie wygodnie. Ręka z przodu asekuruje przy klatce piersiowej i jedziemy, unosimy pachę i nogi. Hops. Jesteśmy w jednej linii. Góra. Góra jeszcze. Góra. Hops. Hops. I wysoko. Wysoko jeszcze. Hop. Hop. Żebyś nie myślała, ja też się unoszę wysoko, tylko to trawa robi takie wrażenie. Jeszcze. Góra. Góra. Hops. Hops. Jeszcze momencik.
Okej, super. Teraz będziemy robiły podpór przodem na łokciach, czyli tak zwana deska. Na łokciach osoby początkujące, na kolanach jedziemy, dziewczyny, już jedziemy. Na kolanach osoba początkująca, zaawansowana, proste nogi. I trzymaj. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Jeśli jest Ci ciężko, zejdź na kolana. Jeszcze. Dawaj, dawaj, połowa za nami. Jeszcze chwila, wytrzymasz. Dziewczyny, jedziemy do końca, niecałe dziesięć sekund. Uwaga, jeszcze, jeszcze, jeszcze i już. Dobra, teraz znowu zrobimy deskę bokiem, tylko tym razem na drugi bok. Na kolana albo na proste nogi i trzymasz. Opcja początkująca na kolanach, zaawansowana na prostych nogach. Pamiętaj, bark, łokieć w jednej linii. Ciało trzymamy pionowo. Jeszcze chwila. Jeszcze, jeszcze trzymaj. Dasz radę, dziewczyny, naprawdę. Wiecie, że już mówiłam to milion razy. Wszystko siedzi w głowie. Jeszcze moment. Okej, super. A teraz układam się do deseczki. Uwaga. I jedziemy. Przypominam technikę. Biodra w jednej linii, to znaczy kolce biodrowe, pionowo. Unosimy pachę, unosimy nogi. Świetne ćwiczenie zarówno na bok, jak również na choinki na plecach. Jeszcze góra, góra. Hops, hops, jeszcze. Dasz radę, już połowa za nami. W górze wydech, wydech, wydech. Hops. Cały czas oddychamy.
Okej, dobra. No to teraz co? Przekładamy się na plecy. Ręce wzdłuż tułowia. Uwaga, nogi do góry. I nogi delikatnie na jeden bok, na drugi. Kiedyś robiliśmy to samo ćwiczenie z nogami ugiętymi. Teraz robimy z nogami prostymi. Delikatnie przenosimy na bok. Hops. Skosy ćwiczymy. Hops. Hops. Jeszcze. Powinno się tutaj czuć skosy. Delikatny ruch. Nic nie robimy, pamiętajcie dziewczyny, na siłę. Jeszcze łopatki są mocno przyklejone do maty. Jeszcze, jeszcze. Okej, super. Następne ćwiczenie. Dłonie za głową. Wdech. Powolne ćwiczenie z wydechem. Idziemy do góry i wracamy. I dziewczyny, jedziemy pięćdziesiąt sekund. Góra. Hop. Wdech i z wydechem powolutku. Powolne ćwiczenie. Wdech i z wydechem kręg po kręgu powoli do góry. Proste plecy, wydech. Powoli. Ruch jest na wydechu. Jeszcze wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze moment. Wdech, wydech. Wdech, wydech. Ok. I ostatni wdech. No to już skończymy ćwiczenie. Wydech. Dobra, ręce wzdłuż tułowia. Nogi proste. dziewięćdziesiąt stopni i naprzemiennie. Raz jedną, raz drugą nogę prostujemy. Uwaga. Hops. Jeszcze momencik. Hops. Cały czas oddychamy. Pamiętaj, odcinek lędźwiowy jest całkowicie ustabilizowany. Nic tu się nam nie kręci na boki. Uwaga, już kończymy.
Okej, dobra. I teraz na sam koniec robimy zwykłe brzuchy, ale będzie tylko puls w górze. To już dziewczyny będzie takie naprawdę maksymalne dojechanie naszego brzucha. I pulsik pięćdziesiąt sekund, łopatki wysoko. Puls, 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 puls. Cały czas oddychamy. Wydech, wydech, wydech. Jeszcze hops, hops, hops. Cały czas ćwiczymy. Jeszcze, jeszcze momencik. Góra, góra, góra. Hops, hops. Dasz radę. Już zaraz końcówka. dziesięć sekund. Hops, hops. Przyznajcie, że przy niektórych ćwiczeniach, gdy dziesięć sekund, pięćdziesiąt sekund <laughs> wydaje się długie, a przy niektórych krótkie, prawda? Okej, dobra. Przekręć się jeszcze na brzuch. Dłonie przy klatce piersiowej. Wyprostuj ręce. I do góry. I oddychaj. Możesz zamknąć oczy. Odpocznij. Rozciągnij swój brzuch. Okej. I wdech. I z wydechem powolutku sobie siadamy. Siadamy i cieszymy się, że zrobiłyśmy kolejny trening, że nie dopadł nas leń i że jesteśmy super babki. Także moje super babki, bardzo Wam dziękuję. Jeżeli Wam się podobało, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj mój kanał, jeśli jeszcze tego nie zrobiłaś i pamiętaj o zaznaczeniu dzwoneczka, żeby przychodziły powiadomienia o kolejnych treningach. I już niedługo widzimy się na treningu dwudziestym. Także bardzo dziękuję. Pa!